Rok życia konsekrowanego, który papież Franciszek ogłosił, jest wydarzeniem ważnym, wielkim dla nas, historycznym. Wzywa przede wszystkim nas do wielkiej wdzięczności i radości za dar powołania, powołania zakonnego. W to wkomponowane są inne jeszcze akcenty i elementy, które pozwalają nam się pochylić nad bogactwem i tajemnicą naszego powołania, powołania zakonnego, które jest trudne do pojęcia, mogą pojąć tylko ci, co go otrzymali. I będziemy zgłębiać tą tajemnicę w tym roku i wyrażać Bogu wdzięczność na różne sposoby. Jeśli chodzi o sposób wyrażania wdzięczności, radości za dar powołania, to myślę, że ten największy to tkwi w pragnieniu każdej osoby, który taki dar, wielki dar Boży otrzymała. I on się wyrazi na pewno w osobistym życiu każdej osoby konsekrowanej, powołanej, w tej głębokiej świadomości tego daru otrzymanego od Pana Boga i w tej zewnętrznej ekspresji, która przekłada się na zewnętrzną radość, na modlitwę, na zaangażowanie, na większą świadomość. Ale ten rok również jest dla nas wezwaniem do takiej jedności z wszystkimi osobami konsekrowanymi tutaj w Polsce i na świecie. W związku z czym będziemy organizować różne spotkania, w których będziemy mogli zgłębiać tę tajemnicę, wyrażać radość, uwielbienie Boga, jednoczyć się wzajemnie ze sobą, przeżywać tą komunię osób konsekrowanych i komunię z Kościołem. Ten również wymiar profetyczny, który wpisany jest w powołanie zakonne. Tak jak życie konsekrowane nie jest tylko dla konsekrowanych, ponieważ charyzmaty otrzymujemy po to, żeby ubogacał się Kościół, nim i cały świat i są one przeznaczone dla dobra bliźnich. W związku z tym rok życia konsekrowanego jest zadedykowany wszystkim, przede wszystkim wszystkim w Kościele, ale i wszystkim przeżywającym tajemnicę stworzenia świata, tajemnicę obecności Boga w życiu człowieka. Inicjatywy, które zamierzamy zrobić, to sympozjum wiosną w Lublinie, również spotkanie młodych w Częstochowie jesienią. Inne, mniejsze może, czy większe, będą się rodzić na terenie danych wspólnot, diecezji, regionów. Będziemy pielgrzymować, szczególnie pewno do miejsc związanych z osobami, z postaciami życia konsekrowanego, bo chcemy zobaczyć też wielkie wzorce i pokazać innym wzorce, postacie, które przeżyły swoje powołanie w sposób piękny, uroczy, zachwycający, porywający. Chcemy być na nowo obudzeni i porwani do głębokiego, głębokiego przeżywania naszego powołania.